Proszę Państwa, no mamy dzisiaj wielką i cudowną okazję. Przyznam szczerze, że na tę rozmowę czekałem bardzo, bardzo dawno. Z Jacem znamy się co prawda wieki, ale rzadko mamy okazję razem poruszyć niesłychanie poważny temat, ważny i, i w ogóle taki interesujący, przekrojowy na wszystkie możliwe sposoby, jakim jest wolontariat pracowniczy. Jacu, pozwolisz, że najpierw zacznę, bo mówiliśmy o wartościach w ogóle w raporcie, to bardzo się z tego cieszymy. Pokazane jest to, że przechodzimy w komunikowaniu o wolontariacie z opowiadania o tym, co się robi, do opowiadania, dlaczego się robi, skąd się to bierze, jakie, jakie wartości za tym wszystkim stoją. Wszyscy mówimy, wiele firm deklaruje, właściwie każda organizacja czy firma deklaruje, że działa zgodnie z wartościami. To prawda, ale jeżeli się zastanowimy nad tymi wartościami, to zobaczymy, że są różne rodziny wartości. Są rodziny wartości profesjonalnych, współzawodnictwa, takie jak jakość, szybkość, jak specjalizacja, jak rywalizacja, jak duch walki, jak efektywność. A są też takie rodziny, które są rodzinami wartości społecznych, jak współpraca, równość, partnerstwo, duma, autentyczność, satysfakcja. I teraz bardzo często jest tak, że w organizacjach ograniczamy się do tych wartości z rodziny wartości profesjonalnych i współzawodnictwa. I wtedy koncentrując się na jakości, szybkości, efektywności, duchu walki, no pozostaje niewiele przestrzeni do tego, żeby móc, jakby to powiedzieć, próbować żyć na trochę innych zasadach. Okazało się, że tam, gdzie jest wolontariat pracowniczy, możemy włączyć te relacje budowane na wartościach z innych rodzin, ale też dzięki temu możemy nabywać różnych kompetencji. Czyli możemy tworzyć programy wolontariatu pracowniczego po to, żeby rozszerzyć tę skalę wartości, która jest w naszych firmach, te sposoby budowania relacji, zbudować organizację o wiele bogatszą wewnętrznie, ciekawszą dla ludzi, ciekawszą dla pracowników, ciekawszą dla otoczenia. I wtedy wolontariat jawi się jako taka przestrzeń pewnego rodzaju doświadczenia, pewnego rodzaju też doświadczenia, które może mieć charakter edukacyjny. I teraz tu chciałbym się odwołać do ciebie, do twojego doświadczenia W jaki sposób do tego podejść? O jakiego rodzaju w ogóle my tutaj edukacji możemy mówić, nabywaniu kompetencji?
No, wezwałeś mnie tutaj, ponieważ zajmuję się właśnie edukacją rozumianą jako uczenie się, a nie uczenie kogoś. Jestem fanem, autorem pojęcia sytuacja edukacyjna, w której ludzie się uczą, a nie są uczeni. Sięgnę troszkę do mózgu. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że mamy wszyscy mózgi. <laughs> A w mózgach mamy, no tak, osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów. One wszystkie wchodzą w tysiące kombinacji. Jesteśmy kosmosem. Każdy człowiek jest kosmosem. Każde ograniczenie powoduje spadek efektywności tego kosmosu. I to, co powiedziałeś, jeśli się tylko jedne rodzaje wartości, no to to jest jakby człowiek jedną rękę ćwiczył, a drugą miał taką byle jaką. Jeżeli mózg działa, zawsze działa, doświadczając. To są, to jest to neurofizjologowie tak mówią. Mózg doświadcza. No i teraz przenosząc to tutaj, mamy takie doświadczenie jak ostatniego kryzysu, mamy doświadczenie wolontariatu. Chcę powiedzieć, że to nie jest takie proste. Doświadczenie wolontariatu może być kiepskie. Jeżeli człowiek przeżyje dużo wkurzenia, albo jakieś wypali się, albo na przykład robiąc coś źle pomoże. No nie umie. No, nie, nie.
Jednym słowem, najpierw do wolontariatu trzeba przygotować się, przygotować innych, nawet przygotować na to, że może być stres, żeby taka osoba, no chociażby ten stres pourazowy wynikający ze spotkania z osobami, którzy są uchodźcami, yy, którzy niosą ze sobą ten stres, żeby nie przenieśli na wolontariuszy, żeby oni też nie stali się takimi samymi odbiorcami tego źródła stresu, niepokoju.
Tutaj skoryguję, nie może być, tylko będzie stres i my będziemy, jeżeli empatycznie wchodzimy w kontakt, będziemy brali ten część tego urazu, tej traumy. Tylko posługujemy się w tropie pojęciem dojrzałości empatycznej. Tak jest dojrzałość emocjonalna, jak jest dojrzałość poznawcza, że się coś umie tego, to jest dojrzałość empatyczna. Empatyczna dojrzałość polega na tym, że ja wiem, że mnie to spotka, nastawiam się na to, nie odcinam się, ale też nie ulegam. Nie, nie, nie robię czegoś takiego, że ta trauma czyjaś mnie zalewa. Wtedy jestem w stanie pomóc. Jestem w stanie pomóc przez uważne słuchanie, towarzyszenie, obecność z, z pewnym przejęciem emocjonalnym, ale nie z zalaniem emocjonalnym. To jest piekielnie ważne i no ja już brałem udział, no ostatnio bez przerwy nasi trenerzy to robią wolontarystycznie, też się rzucili w to, co się dzieje, zresztą <laughs> z wami też. I mm, tworzenie Myśmy zobaczyli, że mądra pomoc między innymi polega na wspar- wspieraniu osób, które wspierają. Że one muszą mieć czas na odreagowanie, na... tak?
No dokładnie, ale chciałbym też się postawić w roli, w sytuacji, w takim kontekście, w którym często znajdują się współcześni pracodawcy. Mówię o tym, co jest teraz i co może być w przyszłości. Wracają wolontariusze z granicy, wracają wolontariusze z dworców, wracają wolontariusze z różnych miejsc, w których przeżyli bardzo dużo. Często nie byli do tego przygotowani. Wracają z wypaleniem, często nie mają psychicznej już takiej siły, jaką mieli przed, przed całą akcją, jak jeszcze jechali z pozytywnym nastawieniem. I teraz można było powiedzieć tak, że pracodawca traci na tym, bo pracownicy wracają, nie są już w takiej formie, jak byli, to być może to nie jest dobra rzecz wysyłać ich na wolontariat.
Ja, ja bym powiedział tak, skoro to już wiemy, przed chwilą tutaj mm. pan prezes mówił, no to wiedzmy o tym i przygotujmy. Dobrze przeprowadzony cykl sytuacji edukacyjnych polega na zrobieniu tego przed, czyli ludzie się przygotowują, na zrobieniu tego w trakcie, czyli jak oni to robią, dostają wsparcie, rozmawiają, pracuje się z zespołami, pracuje się nad wzajemnym wsparciem, pracujemy nad emocjami, bo tak, bo bardzo często,
Żeby nie byli samotni w tym, żeby rotować, żeby budować wsparcie zaraz po dyżurze i tak dalej.
tak, bardzo często też y, pracuje się merytorycznie, poznawczo, a nie pracuje się nad emocjami. Mamy w ogóle tą sferę, a tutaj no, głównie emocje grają w wolontariacie, zresztą nie tylko tym aktualnym, ale zawsze jak się pomaga chorym dzieciom, czy, czy te, no to emocje są nieprawdopodobne. I potem jest taka sztuka przetrawiania tych emocji, opracowywania do tego, żeby one się zmieniały w kompetencje, a właściwie w rozwijanie kompetencji, bo te osoby, które to robią, trzeba bazować na tym, że one są mądre. Już. Nie, że teraz ich nauczymy, tylko one już są i teraz oni mogą to nazwać, uświadomić sobie, wzmocnić poczucie war- własnej wartości i wyszlifować te kompetencje.
No właśnie, bo wydaje mi się, że powinniśmy zwrócić na to uwagę i powinniśmy też głośno to powiedzieć, że te osoby, które udzielały pomocy w bardzo trudnych warunkach pewnego frontu pomocy humanitarnej, one były na pewnym froncie, gdzie były bardzo intensywne działania, gdzie trzeba było podejmować szybko decyzje, trzeba było panować nad stresem, trzeba było to dobrze organizować i one często, pomaganie jest, umiejętne pomaganie, to jest tak jak y, Chodzi o to, żeby być liderem, przywódcą, który pomaga, a nie uczy, pomaga, a nie narzuca. Czyli takie umiejętne pomaganie, żeby pomóc uchodźcom przejść, czy innym osobom, czy samemu sobie, którzy, czy koledze, koleżance, żeby przejść ten trudny proces, to jest ogromna wiedza, doświadczenie, to co powiedziałeś, uczymy się poprzez doświadczenie, umysł uczy się przez doświadczenie. I na koniec te osoby wróciły z wiarą, z kompetencją, z przeżyciem i dobrze byłoby w związku z tym pochwalić i jak gdyby zauważyć to, że odniosły sukces. Jednym słowem zbudować coś na mocnych stronach, a nie zwracać się tylko i wyłącznie do tego, że to było przeżycie, które coś zabiera, energię, że wyczerpuje.
No, nawet więcej, bo mam takie wrażenie, że osoby, które coś takiego zrobiły, na przykład nauczyły się nowych form leadershipu, nauczyły się nowych form współpracy. Ja już to obserwuję, kiedy i robiliśmy takie projekty, kiedy po doświadczeniu wolontariackim albo w trakcie menadżer zaczyna inaczej prowadzić spotkania, zaczyna inaczej słuchać, on zaczyna rozumieć, w jaki sposób można zarządzić, zarządzać, a nie rządzić. Jak można przewodzić grupie, być liderem. Redukuje lęk, bo często ludzie, ja spotykam w biznesie, pracuję coachingowo, ludzie przeżywają sporo lęku związanego z pełnioną przez siebie funkcją. A tutaj odzyskuje poczucie własnej wartości, ale nie na zasadzie dominatora, tylko na zasadzie wspieracza. Na zasadzie osoby, która zaczyna też widzieć swoich podwładnych, zaczyna ich doceniać. W ogóle docenianie jest nieprawdopodobnym, silnym mechanizmem rozwoju i kompetencji, i efektywności zwykłej. Tak, bo się koncentrujemy na tym, co jest, a jak ganimy, to na tym, czego nie ma, czego <laughs> zabrakło, czego, co brakuje. Więc jeżeli się te sytuacje edukacyjne ustawi tak, że ludzie się tego nauczą w doświadczeniu, nie im się to powie, nie przeczyta im się mądry tekst, w którym ludzie, aha, tak naukowcy ustalili. Cudownie, że naukowcy tak ustalili, tylko trzeba doświadczyć i obrobić to doświadczenie i opowiedzieć na przykład, jak mnie się, jak pracowałem na tym dworcu, albo też jak trzymałem w domu, prawda, jak zaprosiłem do domu, jak się wyrobiłem w sytuacji konfliktu, jak się, co się wydarzało, kiedy się, uwaga, jak się też tego nauczyłem, bo na przykład był konflikt, nie wiedziałem jak, ale jeżeli mam zaplecze, no to dzwonię, spotykam się i mówię, aha, w ten sposób to można rozwiązać, próbuję to rozwiązać, trochę mi się udaje i sprawdzamy przede wszystkim, co mi się udało. No a potem co jeszcze?
Jednym słowem można by powiedzieć, że wolontariat przyszłości to po pierwsze nie jest wolontariat prowadzony samotnie, po drugie to jest wolontariat, w którym nawzajem wspieramy się i uczymy, tworząc albo wchodząc w różne sytuacje edukacyjne.
Mój nie, tak.
I to jest też wolontariat, w którym staramy się sobie nawzajem pokazywać, jacy jesteśmy odważni, silni, jak potrafimy pokonywać różne trudności. Jednym słowem wzmacniamy się.
Ale jednocześnie pokazujemy, co tutaj, bo w kilku wypowiedziach, różnorodność. Pokazuje się, że ja mogę być odważny w tym, a ty możesz być ciepły i opiekuńczy, a ty możesz w porę coś dostrzec, a ty umiesz zaśpiewać i zatańczyć. Naprawdę mamy bardzo różne talenty, których możemy użyć w trakcie po- pomocy. Na przykład tak, żeby ten dramatyzm zdjąć, chcę powiedzieć, że Ukrain- ludzie z Ukrainy kultywują śpiew. I na przykład stworzenie wspólnego śpiewania przy gotowaniu może być jakąś nieprawdopodobną pomocą, głęboką, prawdziwą pomocą, prawda? Taką długofalową, dającą też im poczucie zakorzenienia, radości, wspólnej twórczości. Więc trzeba szukać maksymalnie dużo tego rodzaju obszarów i znowuż, jeżeli chcesz być wolontariuszem, no to przejdź takie zajęcia, na których nazwiesz swoje talenty i właśnie stworzymy kompozycję. Ty będziesz dawał to, ja będę dawał to.
No to cudownie. Chodzi o to, żeby wolontariat też nas rozwijał, żeby był twórczy, żebyśmy go nie traktowali wyłącznie usługowo, Tak. bo on ma w sobie oby, o, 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 ma wspaniały potencjał. Tak patrzę, na ile jeszcze mamy tutaj czasu, ale e, dla mnie jeszcze chciałem powiedzieć, jedna rzecz jest bardzo ważna. I tutaj trochę cię pewnie zaskoczę, a trochę nie, no ale czasami jest tak, że niektóre rzeczy zdarzają się nieprzypadkowo. Nieprzypadkowo dzisiaj się od ciebie dowiedziałem, że wreszcie została ukończona praca nad twoją książką o sytuacji edukacyjnej i ona już jest dostępna.
A, tak.
Także może powiedz, bo to, bo to, ta, ta, ta pozycja, ta wiedza, którą tam zawarłeś, pewnego rodzaju, miałem przyjemność już ją wcześniej czytać, taka suma twoich doświadczeń całego, <clears throat> całego życia, to, to, to myślę, że dla wielu koordynatorów wolontariatu czy dla wielu wolontariuszy to może być ważna lektura, która lepiej pozwoli zrozumieć znaczenie sytuacji edukacyjnej w wolontariacie lub osadzenie wolontariatu w sytuacji edukacyjnej.
Hmm? No dziękuję bardzo. Właśnie wielki dzień dla mnie, bo się dzisiaj to pojawia, jest elektronicznie dostępne. A to jest
A gdzie jest, gdzie, gdzie można ją zobaczyć? Jaki jest, pod jakim adresem?
w w w kropka sytuacja edukacyjna kropka p l. Jest strona, na tej stronie jest ta książka.
Mhm.
Można ją ściągnąć. Książka jest za darmo, bo to jest mój też wolontariat. Ona jest dla, ona, e, osoby, które ją będą brały, mogą dać datek na akcję Empatia, którą prowadzimy, <laughs> darowiznę. Natomiast książka jest udostępniana bezpłatnie.
Wspaniale. I to też jest taki pomysł na to, żeby budować łańcuchy współpracy, dlatego że ktoś może wziąć książkę, wpłacić pieniądze na akcję Empatia, a ci, co organizują akcję Empatia, opowiedzą dalej o, o sytuacji edukacyjnej i będziemy się nawzajem tak wspierać po to, żeby pokazywać siłę, jaka drzemie w wolontariacie, jego jego naprawdę przestrzeń rozwoju. Zaczęliśmy od wartości. Czy na wartościach możemy skończyć? Jakiś komentarz w tym, w tym kontekście.
Tak. Wartości, my realizujemy wartości każdy w swój sposób wykrystalizowany. One są takie, ja uważam, że są takie wielkie, jedni czerpią je z religii, drudzy ten, wolność, miłość, działanie na rzecz dobra. Jest pytanie, jak ty to robisz. Jest pytanie, jak ty to robisz. I to są takie krystalizacje. Musimy za to wziąć odpowiedzialność. Dawniej mieliśmy je dawane, też często są narzucane po prostu, masz być taki. W tej chwili musimy dokonywać wyborów coraz bardziej w tej zmieniającej się rzeczywistości, uczyć się, jak te wartości w tej konkretnej sytuacji, co to znaczy. Co to znaczy wolność albo miłość w sytuacji, kiedy mamy osobę, która jest straumatyzowana albo która jest potrzebująca. A też przypominam, żebyśmy też nie patrzyli tylko w ten sposób. Na przykład osoby, Ukraiń, Ukraińcy mają nieprawdopodobną ilość talentów. Tam są artyści, tam są naukowcy, tam są liderzy. Popatrzmy na nich, tak? Popatrzmy, znajdźmy kontakt, w którym się my będziemy od nich uczyć, w którym nie to biedni, no oni są biedni, mają, no jak leciały bomby, to naukowiec nie naukowiec.
Dokładnie. Integracja to nie tylko nauka języka polskiego, jak...
Tak, tak. I też my się uczmy ukraińskiego i uczmy się przede wszystkim wspólnoty, a to będzie realizacja tej głębokiej wartości, ale jeden będzie ją robił poprzez opiekę w domu, drugi przez wspólne zajęcia, a trzeci przez sztukę aktywnego słuchania i bycia.
Bardzo ci dziękuję. Aktywnie starałem się słuchać i być.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Wielkie doświadczenie.
Dzięki.